Nauczanie domowe. Sobota, 34 tydzień zwykły. Psalm 19, wersety od 2 do 5. Tytuł: Głos się rozchodzi. Niebiosa głoszą chwałę Boga. Dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy wiadomość przekazuje. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata.
Psalm 19 opowiada o tym, jak stworzenie głosi chwałę Boga. Samym istnieniem, samym byciem opowiada, jak wspaniały jest Bóg, jak dobry jest i jak bardzo należy Go chwalić. Interpretacja katolicka tego psalmu rozumie nas, ludzi, jako stworzenie. Stworzenie, które ma nieść i głosić chwałę Boga. Dlatego wyrażenie ich głos się rozchodzi po całej ziemi bardzo dobrze pasuje do rozesłanych na całą ziemię apostołów. Słowa tego psalmu, ich słowa aż po krańce świata, bardzo dobrze oddają posługę ewangelizatorów w różnych zakątkach ziemi. Kiedy więc medytujemy ten psalm, kiedy modlimy się tym psalmem, przesiąkamy tą myślą, że naszym zadaniem jest głoszenie. Odkrywamy tę prawdę, że to wynika z nowego stworzenia, jakim jest chrzest. Nowe stworzenie to jest powrót do tego, co Bóg od początku zamierzył. Całe stworzenie ma głosić. Ja jako stworzenie mam głosić. To jest coś naturalnego, oczywistego, niepodważalnego. Moim zadaniem nie jest milczeć. Moim zadaniem jest mówić, głosić, rozpowiadać, dawać świadectwo. To są moje naturalne elementy. Zobaczmy, one się chowają, są skulone, są zawstydzone wtedy, kiedy nie czujemy pełni mocy, nie czujemy się w pełni wolnymi dziećmi Bożymi, nie czujemy się w pełni godni, nie czujemy się w pełni zaakceptowani, nie czujemy się w pełni wyposażonymi w łaskę.
No właśnie wtedy, kiedy nam czegoś brakuje, nie głosimy. Wtedy, kiedy czujemy, że nie jesteśmy tacy, jacy powinniśmy być, mamy jakieś opory. Czujemy się zażenowani, zawstydzeni, niepewni. No ale przyznajmy, to jest stan nienormalny, to jest stan niewłaściwy. Stan, w którym coś zostało zaburzone z naszej tożsamości, z naszej identyfikacji, z naszego powołania, z naszej misji. A kiedy wrócimy do tego, kim jesteśmy naprawdę w Bogu, jako stworzenie, wtedy to jest coś oczywistego. Nie trzeba o tym nam mówić, że mówienie o Bogu jest czymś radosnym, wspaniałym, jest dzieleniem się tym, kim jestem, co przeżywam, jak wspaniale jest być przy tym, który jest moim tatą i stwórcą, i zbawicielem, i uświęcicielem. Ja o tym chcę powiedzieć. Ja się chcę tym podzielić. To jest tak jak każda inna sytuacja, w której przeżyłem coś wspaniałego, radosnego, pięknego i po prostu mówię. Nie muszę mieć specjalnego, wielkiego przygotowania do tego, aby opowiedzieć, jaką przygodę przeżyłem, gdy obejrzałem piękne miasto, gdy zwiedziłem niesamowite zabytki, gdy spotkałem wyjątkowych ludzi. Po prostu siadam przy kawie ze znajomymi i opowiadam. Piję herbatę u przyjaciół i relacjonuję ostatni czas i to, co się wydarzyło w moim życiu. I z Bogiem powinno być to tak naturalne i tak oczywiste na podobnych zasadach. Nie powinno być problemem, że siadamy z przyjaciółmi i rozmawiamy, i dzielimy się, i głosimy Boga. Naszym sposobem przemawiania są oczywiście i słowa, i czyny. Nie albo słowa, albo czyny. Niektórzy tak chcieliby się usprawiedliwić, że nie muszą mówić, wystarczy, że żyją po katolicku. Na ten temat pisze papież Paweł VI w adhortacji Evangelii Nuntiandi. Pokazuje, że my mamy być głoszącymi i słowem, i czynem. Na początku oczywiście czynem i przede wszystkim czynem, żeby to było wiarygodne. Ale nie jest albo, albo. Jest i czyn, i słowo, i życie, które jest przykładem, i świadczenie, które jest przykładem. To są dwa rodzaje tego samego świadectwa. To są dwie strony tego samego głoszenia, tego samego mówienia o Bogu, świadczenia o Bogu.
Dlatego pozwól, aby to doświadczenie, w którym wracasz do miejsca, które zaplanował dla ciebie Bóg. Wracasz do zrozumienia siebie jako stworzenia, które po prostu w naturalny sposób głosi, niesie dobrą nowinę. I gdy pozwolisz na to, będzie to się działo. Będziesz mówił o Jezusie, będziesz mówił o wierze, będziesz mówił o tym, co przeżyłeś w spotkaniu z Bogiem, w spotkaniu ze Słowem, na Eucharystii, w gronie przyjaciół, we wspólnocie, w Kościele jako całości. I to będzie coś oczywistego, o czym mówisz, tak jak opowiadasz o zwiedzanym mieście, o spotykanych ludzi, o przeżytych przygodach w różny sposób ciebie dotykających. To jest coś, do czego Bóg ciebie zaplanował i przygotował. Pozwól, żeby tak się stało. Pozwól się tak poprowadzić i pozwól się umieścić w tej przestrzeni stworzenia głoszącego i niosącego dobrą nowinę. I oby nasze środowiska, w których jesteśmy, mogły patrząc na nas powtórzyć słowa tego psalmu. Ich głos się rozchodzi po domach, po placach, po ulicach, po miejscach pracy, po miejscach wypoczynku. Wszędzie ich głos się rozchodzi, bo są dziećmi Boga, które o tym Bogu opowiadają. Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.